Jesteś na redukcji albo chcesz przytyć, a waga ciągle stoi w miejscu. Problem niekoniecznie leży po stronie treningów albo diety. Podam Ci trzy możliwe powody, dla których waga stoi w miejscu. Po pierwsze, spożycie większej ilości soli albo węglowodanów powoduje to, że w tkankach więcej wody się gromadzi. Chwilowo oczywiście, więc waga może albo stać w miejscu, albo na chwilę podskoczyć. Po drugie, może być tak, że jednocześnie budujesz mięśnie i spalasz tłuszcz. Jak w Twoim planie treningowym masz odpowiednią ilość cardio i odpowiednią ilość treningu siłowego, to waga może albo stać w miejscu, albo nieznacznie się wahać, a Twoja sylwetka może ulegać w tym czasie poprawie. Bo najprościej w świecie gdzieś tam tkanka tłuszczowa będzie się delikatnie zmniejszać, a Twoje mięśnie będą coraz bardziej uwypuklone, coraz bardziej kształtne, więc najprościej w świecie mówiąc, możesz tracić tłuszczyk i przybierać troszeczkę mięśni, dlatego waga będzie stała w miejscu. Po trzecie, są takie rzeczy jak cykl menstruacyjny, hormony, stres. To wszystko wpływa na gromadzenie się wody w organizmie i inne procesy, a to z kolei może właśnie wpływać na Twoją wagę, na jej wahania. I po czwarte, zwykła fizjologia człowieka, czyli pamiętaj, że jesteśmy organizmem żywym, nasza waga codziennie będzie się zmieniać bez względu na to, ile zjadłeś, czy więcej lub mniej. Tego nie warto ważyć się codziennie albo nawet co 2-3 dni, tylko warto ważyć się raz w tygodniu, żeby to była średnia Twojej wagi, bo jak będziesz ważył się codziennie, to zauważysz bardzo, bardzo duże wahania. W ciągu jednego dnia gdzieś odłożysz sobie troszeczkę więcej wody, w ciągu innego dnia tej wody może troszeczkę więcej wydali. Ta waga będzie mocno oscylować, a to nie będzie miało w ogóle żadnego odniesienia do tego, co tak naprawdę się dzieje, dlatego warto ważyć się tak maksymalnie raz w tygodniu. Podsumowując, nie skupiaj się tylko i wyłącznie na wadze, monitoruj swoje postępy w progresji, monitoruj postępy centymetrem, lustrem i też wagą, wszystkimi czynnikami, nie tylko jednym, żeby to wszystko ładnie w jedną średnią całość się składało. Daj znać, jak Ty monitorujesz swoje postępy.